Zapytaj, co chcę oprócz wakacji. Zakochani w tym
Żartuję oczywiście.
czterysta piętnaście, status pierwszy, melduje się na służbie Dwayne.
Podaj się. Krzyż, podaj się.
Pomocy! Pomocy!
Nienawidzę Wisły, kurwa, Kraków.
No.
Weź czterysta piętnaście na status piąty.
Melduję się już, już idę.
Pomóż mi, kolego.
Wczoraj na chwilę.
Nie podnoś ich.
Wszyscy, którzy dotrą na kod ósmy.
I nie podnoś ich pod tym szpitalem.
Ale słuchają, kurwa.
Nie no, twoja babka to kurwa dziennie dwunastu przyjmuje na StatTraku, kurwa dziennie. Tam nie
E, ty pedale.
Czego nikt nie zgłosił? Od momentu zgłoszenia kodu ósmego masz szacunek mieć kurde, do wyższej rangi, a nie kurde, że będziesz tutaj kurde loser dance.
No właśnie.
Na jakim kurwa kodzie ósmym? Ogólnie mam mieć szacunek do wyższej rangi, co wy pierdolicie?
A no to tańczę wam tych diela, nie ma problemu.
No nie?
Ogólnie mam mieć szacunek do wyższej rangi.
Kurwa, ile ty masz magazynków? Ja pie... ile ty masz strapek? Kurwa mać.
Łapy podnieś.
Z legali. Dzisiaj mi Paweł w tyle.
Tylko wam prawa lewa.
Chcesz te zdrapki? Bo ci mogę dać was jeszcze.
Kartę wędkarską.
Nie, ja chcę, ja chcę. Ja chcę zdrapki.
Kto normalny ma kartkę wędka- wędkarską tutaj, kurwa.
Ja chcę
Ja też chcę, ja chcę zdrapki, ja chcę zdrapki.
Ty, ej,
Nie, ja.
Ty się odzywaj.
Blunt O G, ej,
Podaj się. Podaj się.
A.
Zabieram się.
Siema, pedały.
Ja, ja w dupę.
N P C, N P C.
N P C moment.
Megzia. Gdzie? I zabierz mi G P S-a. Ale oni powinni dostać sygnał, że mnie porwał.
Megzia.
Zgłasza i sto dwa, nie Megzia.
Jak coś I D osiem cztery cztery porwana medyka ze szpitalu, zakuł go kajdankami i go wywiózł.
Mówią na radiu. Będziesz uciekał przed policją.
tego O tego medyka chodzi?
osiem cztery cztery.
Znaczy, jak mam być szczera, to teraz jest nas dużo.
dziesięć pięć dziesięć.
A on go ze szpitala wziął.
Jak ktoś jeden po niego. dziesięć, pięćdziesiąt, dziesięć.
Ej, będą tu jechać. Ej, stój tu, stój tu, będą tu jechać. Udaj, że mnie przeszukujesz, udaj, że mnie przeszukujesz. Wyjmij mnie, że mnie przeszukujesz.
Wyślij jeszcze raz.
Jedź tam, jedź tam, jedź tam, jedź tam, jedź tam.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tam do nich, powiem, że pom- że się nie goni żadne auto.
Gonią mnie.
Pomocy.
Go, mam go, mam, mam go, mam go.
Gonią.
Mówią, mów, mówią na radiu.
Nagrał.
<laughs>
Czarne auto. I mirror trochę. Ma dziesięć pięćdziesiąt.
Nie ma to jak rozwalił się. Nie ma.
W lewo pojechał, w lewo.
W lewo, w lewo.
Mamy jakoś.
dziesięć, pięć, dziesięć, siedem. jeden plus jeden. Pojechał w prawo.
Wiem, skręcam.
Oni chłopie tak, oni się tak napalają na mnie wszyscy, <laughs> a to zaraz cała medyka.
Na przede mi.
Nie ma to jak w pierwszy dzień służby zostać porwanym.
O.
Mamy go znowu.
Na fontanny, bo ja w lewo skręcił.
Chodź, Karol, na tamę z nim, na tamę. I żądanie, żądanie.
Wywalił się.
Nie.
Padło nam auto.
Auto. Jest, y, w stronę szpitala pojechał.
Właśnie jest u nas znowu.
Możecie z tym pseudopościgiem iść na inny kanał radia?
Y, co, y, kasyno, kasyno, kasyno.
Teraz trzynastkę.
O, mamy go, mam go, mam go, mam go. Kasyno. Most kasyna.
<laughs>
Pomocy!
Tama. Sklep, mirror.
Ja nie rozumiem, co wy w ogóle odpierdalacie, kurwa, goniąc medyka, ty, który został porwany.
Kurwa mnie porwał.
Odbijamy go.
Boli, boli dupa.
Wy nie jesteście, kurwa, policją, medyka nie mogą porwać.
Porwali.
No dobra.
O,
Czemu?
bo jedź tego.
Co to za cipki?
Policji jedź.
dziesięć, pięć, dziesięć, siedem.
Puszczaj mnie, bo serio pójdę. Nie możesz tak robić.
dziesięć, pięćdziesiąt siedem.
Zostaw mnie. Chłopie, nie chce mi się z tą bawić.
Ale puścić się czy nie? Bo ja już nie wiem.
Tak, tak. Idiota, gin frajerze. Gin. Kurde, nawet ci nie mogę. Następny. A ty co, plasterek? Dowodzik? Ściu.
Tylko co zrobisz? Nie.
Zgłaszę.
Już ci daję plaster.
Hejka.
Medyk. No i zaraz kościóła ty stąd robisz. Co to jest?
Ej, to normalne, że policjanty do nas strzelają?
Nie wiem, chyba nienormalne. Weź mu kulkę sprzedaj.
Czym?
Masz ubezpieczenie?
Si.
Tak? Nie.
Si, mam, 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 mam.
Dobra.
Czy wiesz o tym, że mam dziesięć milionów siły w Rise of Kingdoms?
Możemy kogoś wziąć.
Kim pan jest?
Czy wiesz o tym, że mam dziesięć milionów siły w Rise of Kingdoms?
Nie.
To gra Unbox na Androida i iOS-a.
Buja, buja.
Podaj się, podaj się.
Jestem Dwayne.
Podaj się. Podaj się. Podaj się.
Dwayne Hill jestem. Nie.
Celuję do ciebie, podaj się.
Ty to celujesz.
Podaj.
Nie porwiesz mnie go. Odsuń się.
Dobra, wy kurwa chcecie wylecieć?
Podaj się. Podnieś ręce, podnieś ręce. Celuję do ciebie.
To się nie popierdoliło?
Celuję do ciebie. Celuję do ciebie.
Zostaw mnie. Ja jestem nowy, panowie, w tej pracy.
Podaj się. Podaj się. Podaj się.
Chcę zgłosić zaraz.
Podaj się. Nie słyszysz? Ręce do góry.
dziesięć, pięćdziesiąt siedem plus jeden.
Panu coś pomóc? Pan tak na tym wózku siedzi.
Czy wiesz o tym, że mam dziesięć milionów siły w Rise
Chowaj ten pistolet. Na szpitalu. Dziękuję.
Wózek? Dacie wózek? Dacie wózek?
Jak nie macie co robić.
Daj wózek.
Nie jest, jestem upoważnioną rangą.
Daj wózek, daj wózek. Daj wózek.
Dawać tak.
Da pan wózek?
Nie.
O. Daj wózek, daj wózek, daj wózek, daj wózek, daj wózek, daj, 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 daj,
Ja takiego Karola to bym ci perma wystawił.
Daj, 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 daj. Boli, boli dupa.
Dobrze. Mogę autograf? Dziękuję panu bardzo.
Odepnij bracia.
To maczą, dupy wokół niego skaczą, nie jego wina
Troll na wyspie, troll na wyspie.
Ujcie na rano defibrylator.
Korekt.
czterysta szesnaście status jeden.
O pięknie, jedziemy.
Ja to tak czuję.
cztery plus dwa status piąty.
U Gawrona psy to kręcą z drona, Carlos stoi już na stołach, dupka w jego szponach, szybka jak Maradona, słodka niczym Gorzka to jest żołądkowa, zdrówko i od nowa. To jest grill u Gawrona, psy to kręcą z drona.
Dlaczego zostałem sam na szpitalu, rekrut, to z najgorszym stopniem i tutaj jest taki rozpierdziel, że nie jestem w stanie tego sam opanować.
Tu już do ciebie jedziemy.
Same, same, same G T R się wiosły, jakieś motory, wiksy mi tu pukają.
O kurde, jadą, jadą!
Ja opanowuję. Zostaw. Aha, no i nagle ktoś sobie scholował, jak powiedziałem o tym.
Gdzie jest ten kutas? Daj, daj, daj.
Masz.
Daj mi plasterek.
Ja?
Ej, leci pasek Gucci.
No,
Pasek Gucci leci.
Szpital, bo tam leży jakiś pasek.
Dostałem dwa cztery H.
Masz czego? Masz.
Nie ma.
Osoba, która odpieprza syf, na sam się została już ulotniona z wyspy.
Ja nie mogę, nie? Tego
To jest grill u Gawrona, psy to kręcą z drona. Carlos stoi już na stołach, dupka w jego szponach, szybka jak Maradona, słodka niczym kola, gorzka to jest żołądkowa, zdrówko i od nowa.
Powiedz coś.
Halo!
Co?
Reagujcie na tą trzynastkę.
No ja reaguję, już ożywiam obywatela, tylko ja tu słucham gry Gawrona.
O! Miałem właśnie... O Jezu.
Haha, Grillu Gawrona.
W zasadzie zaraz będzie jeszcze jeden medyk.
Mordo, tu musi to nie być.
Mogę już w końcu ten strój jebany zdjąć. Jezu, jak
Mati, jedziemy w pojedynkę u Marketa Patrol.
Nie, on market nie mogę.
Ko czarny wprowadzamy.
Kierownica.
Chodźcie, podrzucę. Wsiadaj.
Ale buja.
No wsiadaj.
Kierownica.
No wsiadaj, masz!
Ja, to, ja mam jeszcze motor.
Podnieś?
Tak.
Przebrać z tego stroju jebanego.
Spierdal. O, o! Ty kurwo.
Chodź po moją
Masz kurwa zamknięty motor.
Fakt, jest znowu jest tego ubezpieczenia?
Ej, Dwayne.
Co tam?
To było, wiesz?
Czekaj, weź to wyłącz.
Proszę mi pomóc, panie medyku.
Chodź, wsiadaj do mnie.
A w, jak, po co mam wsiadać do ciebie?
Wsiadaj. Wsiadaj, ja się dam.
No jeden jeszcze.
Nie jeździ prywatnym autem.
Ale zepsuło mi się tamto, nie, nie wiedziałem jak naprawić.
F sześć, zarządza pojazdem.
Aha.
Napraw.
Wypierdalaj, wypierdalaj.
On jest za mną, spokojnie.
Tutaj siniaczki. Zostałem przejechany.
Dobra.
Jakiegoś tirowca.
Ja pierdolę, na serio? Ja...
Ej, nie, wieśniaku.
Nie, nie do ciebie, nie do ciebie. On jeździł G T R-em i zamienili na Dodge.
Jest ubezpieczenie?
Dawid. Damian. Nie mam.
Jest. Dobra.
Ci nawet tego dowodu nie muszę pokazać. Właśnie chłop wam furę chyba kradnie. No, pato. Czemu ty w ogóle latasz z jakimś jutkiem, co nie jest na służbie?
Co?
A ten chłopiec na służbie co siedzi w aucie teraz?
Nie.
No właśnie.
Przecież Karol tak się zdobywa auta.
Gdyby nie ja, to
Dupy same dają. <laughs> Dobra, chodź.
Se napraw.
Po pigułkach mam jazdy. Loża V I P, daję piny jak Pinterest. Nowe dzieło tworzę, wiadomo, że ewenement. A ona ma biały nosek, nie przez puderek. Żeby dobrze chcieć polatać, to musiała wjebać siedem. A ty kręć na nas dupa, jakby nie było jutra. Tutaj euro gotowa, opłaca z bloku bucha. Każdy ziom buja główką, kolory zniesie trunka na chodę. Jadę z wódką i nie chcę spać do późna.
Debile, debile. Jeby.
Proszę pana, seks z murzynami.
O, debil.